Cześć, witam serdecznie widzów i internautów w programie Rap Kanapa. Dzisiaj będę gościł tutaj ekipę z Częstochowy, zwycięzców programu ŻywyRap, czyli ci, co kumają czacze, wiedzą, że chodzi o zespół Centrum Strona. Dokładnie, to jest ekipa, którą można nazwać młodą krwią w oldschoolowym stylu. Boom bap, nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale jeśli nie wiecie, to dzisiaj po tym odcinku już będziecie wiedzieć. Dużo energii, no chłopaki, jak wiadomo, są z Częstochowy, z takiej miejscówy, gdzie podobno króluje patologia. Też ich zapytam o to, bo tam ostatnio podobno Straż Miejska i policja bardzo mocno uderzyła <laughs> na młodzież z ich dzielnicy, z ich parafii. No zobaczymy, co tam w Częstochowie i porozmawiamy też o ciemnej stronie tego jasnego miasta. I proszę bardzo, najlepsza boom-bapowa ekipa w Polsce, zwycięzcy żywego rapu u mnie na Rap Kanapie. Witam.
Siemaneczko.
Siemandero.
A, ja mam tu Majka. <laughs> Siemano wszystkim.
Siemanko, siemanko, z centrum, witam.
Słuchaj, Złoty, co tam u was? Jak to wygląda? Jak zaawansowana jest praca nad płytą? Czy wiadomo już, jaki będzie termin?
Wiesz co, tak, płyty można się spodziewać późną jesienią, najprawdopodobniej październik. Kończymy, domykamy, zostały dwa numerki do zrobienia i jesteśmy w domku. Album jest skończony.
Na Facebooku ujawnialiście trochę gości, ale może przypomnisz, to się pojawi.
Przypomnę na pewno BRZ z naszej rodzinki, dobrze hardkorowej. Kto tam jeszcze jest? Ryfari, Brzawski, Huragan Crew. Kogo jeszcze, żeby wiesz, żebym nie poleciał za bardzo, bo nie wszystkich ujawniliśmy.
RNS, reprezentant niższych sfer z Częstochowy od nas.
Właśnie. Koleżka, no co dalej? Wiesz co, nie chcę się zapętlić.
Okej, dobra, wiesz, o gościach trochę już powiedziałeś. Nie wiem, czy nasi widzowie tam do końca oglądają programy informacyjne, ale ostatnio w Częstochowie słyszałem, że przyszalała Straż Miejska i to się okazuje, Złoty, czy to na waszych rejonach jakoś tam?
<laughs> Dokładnie, wiesz co, u nas na dzielnicy popili, poszaleli, dwóch psów, trzech strażaków, wpadli i chcieli pokazać władzę. Nie udało się, okazało się, że władza akurat jest w tym momencie po naszej stronie i jest wszystko w porządku. <laughs>
Pokaż na chwilę, jeszcze wiecie, jeszcze zrobili to tak, że specjalnie sobie zadzwonili po psy sami, że niby, że wiesz, że to ich napadli, wiesz co chodzi? I się zjechały dobre kordony policyjne, no ale wiesz, wszystko się odwróciło w ich stronę typowo i dobrze, wiesz, o to chodzi. Bo nie może.
A często się takie u was rzeczy na rejonach działy, że tam policja i Straż Miejska przekraczała.
No w jednej ze stacji powiedzieli, że wiesz, że nasza dzielnia jest, wiesz, ale to ujęli bardzo, bardzo malutko, że wiesz, że to jest imprezowa dzielnica, nie? Nie powiedzieli dokładnie, co się tam dzieje, nie? Jesteśmy z takiego i z takiego rewiru, wiesz, i to będzie można usłyszeć na płycie.
Nie wiem, czy ujawniamy tytuł, który dzisiaj powstał. Ogólnie tytuł płyty to będzie Świadkowie Patologii, nie? Czyli, no wiesz, to co...
Jest trochę tej patologii jednak w Częstochowie.
No jest, no. To widzisz od razu, jak wychodzisz. Jeszcze my jesteśmy...
Jak to Adaś u koleżki naszego, Adaś Ostrowski.
Do mikrofonu, do mikrofonu.
Jak to Adaś Ostrowski u koleżki naszego Sensiego na płycie powiedział, to jest ciemna strona Jasnej Góry. Wiesz. Ta ciemniejsza.
Dokładnie tak.
<laughs> I z tej ciemnej strony Jasnej Góry opowieści będziecie mieli okazję posłuchać jesienią.
No właśnie. W takim razie jesienią, a póki co zobaczmy sobie teledysk. Jesteście ciekawi, jak to będzie w drugiej edycji Żywego Rapu?
Bardzo jesteśmy ciekawi, będziemy mieli okazję obserwować pierwsze preeliminacje. Zobaczymy, jak to <laughs> będzie wyglądało.
Wiesz, z mojej strony no myślę tak, że wiesz, jakaś przełamka poszła, że ktoś tam poszedł i teraz ludzie jakby dostrzegli w tym coś i też będą chcieli spróbować na pewno. Tak myślę, że tak będzie, nie? Jak się dowiadywałem, ile będzie tam osób teraz, to trochę mnie, wiesz, ścięło z nóg. Jest pełno, ile tam tego będzie?
Około 500 chyba, z tego co mam.
No. Więc ludzie chyba to przemyśleli i chcą spróbować. I oby było jak najwięcej tych najlepszych. Nie?
A wam trochę to dmuchnęło, że tak powiem, w żagle. Zagraliście trochę więcej koncertów. Odczuwacie, że jednak jest ten wzrost jakiejś popularności?
Wiesz co, mamy kilka w tym momencie takich eventów naprawdę mocnych, nie? Spodziewamy się we wrześniu przed Das EFX zrobić naprawdę dobrą rozpierduchę w Białymstoku 21 września.
W Białymstoku. Diggity Das.
Nie, dokładnie, wiesz, najpiękniejsza rzecz na świecie, móc zagrać przed ludźmi, których się słuchało od mało lata i się jarało taką muzyką.
Słuchaj, a jakbyś miał wytłumaczyć komuś, kto nie wie, co to jest ten boom bap?
Wiesz co, boom bap to jest chyba takie najbardziej mocne, energiczne, hip-hopowe brzmienie. Chodzi o harmider, hałas, mocne perkusje cięte z breaków, sample z najstarszych, najlepiej jazzowych winyli, trąbki. Takie dziwne rzeczy. Trzeszczące basy, wiesz.
Podobno takie właśnie bity wykręcił dla was Eprom, tak? Eprom i Ostry.
A, zdradziłeś tu troszkę klimatu.
<laughs> Zdradziłeś nas, no dobra.
Troszkę nas zdradziłeś, no ale jak już nas zdradziłeś, no to polecimy tym dalej. No wiesz, Eprom bardziej chyba by się chciał podpisać pod tymi bitami jako Sztigar Bonko, bo specjalnie w tym klimacie dla nas te bity robi.
<laughs> Sztygar Bonko.
O, przepraszam bardzo. Wiesz co, za taką rozpierduchę to chyba muszę przyczynić te honory, wiesz o co chodzi.
Czyń honory gospodarza.
Lee, Lee jak Bruce, mordo, Lee.
Do na pan się poskłada, ile ci nalać, całą czy pół?
Lej wszystkim, po całym lej. Słuchaj, może przedstawisz postać DJ-a, bo ja już mam takie jedno pytanie do DJ-a od razu.
Po całym od razu, bo jest ciężko. Tak jest.
Czy ty jesteś jakoś spokrewniony z Boskim Romanem? Bo ty jesteś Holy Peter, Boski Piotrek, DJ Boski Piotrek, tak?
<laughs> Tak, DJ Boski Piotrek, dokładnie. Piotruś, powiedz, jak to wszystko tam.
Jak ich poznałeś, jak cię zgarnęli?
Wiesz co, po prostu gdzieś tam się, wiesz, w Częstochowie jakoś poznaliśmy na jakiś tam, wiesz, przez jakieś koneksje, wiesz, jak przez jakichś znajomych, no i tak wyszło, jak wyszło.
Wiesz co, ja nawet mogę dodać, bo pamiętam, jak to było, że nie było naszego DJ-a ówczesnego i wiesz, był nam potrzebny ktoś na wymiankę i zadzwoniliśmy do Piotrusia i on przyszedł i bez żadnej próby wyszło tak zajebiście, że wiesz, zostaliśmy przy tym, nie?
Zastępstwo.
I zaczęliśmy...
Czyli wygryzł po prostu starego DJ-a, który nie dość, że się spóźniał i olewał?
Ty wiesz, to... Nie, to nie chodzi o to, czy go wygryzł, czy nie wygryzł. To chodzi o to, mordo, że to jest takie przyciąganie charakteru, wiesz, jak kolejny element do układanki się znalazł nagle i to wszystko gra pełną całość, no to chyba tak musi być po prostu.
Żartowałem to przecież. No. Tak musi być i tak będzie. W takim razie zdrowie naszych widzów, a wy zobaczcie sobie, drodzy widzowie, teledysk.
Zdróweczko.
A jak wam się nagrywa na Mokotowie?
Zajebiście.
<laughs> Dla mnie bomba, wiesz, na Mokotowie
Nic więcej nie mogę dodać, super klimat. Nie przerywam, złoty, wypowiedź.
trochę jak nasze rewiry, wiesz, <laughs> trochę nasza patologia, fajnie jest. Jak w domu, no. <laughs>
No nie, ogólnie fajnie, bardzo fajnie, przyjemnie, atmosfera jest studyjna, zawsze jest dobra. Się pracuje dobrze.
Chciałem pozdrowić z tego miejsca Tytusa od razu, za to, że nas gości, pozwala robić tosty, wiecie, takie sprawy.
Prosto,
<laughs>
no.
Szwed, jak tam ze Szwedem się współpracuje?
Wiesz co, bomba, Szwed się uczy boom-bapu, zaczyna mu to, wiesz.
Przemieliliśmy go trochę na ten klimat, wiesz o co chodzi.
Ta.
I no.
Nie robił nigdy takich bitów, prawda? Wcześniej boom-bapowych.
Nie, ale jak pierwszy raz byliśmy w studiu, to od razu go nakręciłem na to i zrobił pierwszy.
Nie miał okazji. I zresztą ten beat będzie na płycie.
Będziecie mieli okazję go usłyszeć, no co tu więcej mówić na ten temat.
<laughs>
A jak wygląda wasze show, wasze koncerty? Czy to bardziej jest jakby na taką muzykę w małych klubach, czy myślicie, że też można by śmiało wyskoczyć na takich dużych plenerowych imprezach jakichś?
Według mnie to typowo pod duże plenerowe festiwale.
Ale kluby mają to do siebie, że jest lepszy klimat, jak dla mnie.
Bo tak, wiesz. Więcej ludzi ściśnięci wokół siebie, dobra bomba, wiesz. A to prawie jak punk rock taki, kurwa, rap jak punk rock.
Ale to też trzeba zauważyć to, że to jest jakieś tam ściśnięte grono ludzi, bo jakby nie spojrzeć, to boom bap nie jest modny, nie?
<laughs> No, absolutnie.
Nie chcę też nikomu ubliżać czy coś, ale to nie jest modna muzyka.
Modne jest gówno w kubku.
No.
A co to jest to gówno kuku?
No, człowieku, posłuchasz na płycie, jest taki numer, w którym udzieliła się ryfa. Tam jest Tylery, Lamary i kurwa asapy. Co to, bratku, jest, gdzie podziały się rapy, wiesz. To nie brzmi, to nie ma klimatu. No.
Wiesz, może to jest rap, ale to nie jest hip-hop, nie? My wychodzimy z takiego założenia.
Tak, tak. Jak Public Enemy ostatnio mądrze powiedziało, że ci wszyscy nowocześni wykonawcy, oni robią naprawdę wspaniałe rzeczy, to są super numery, ale to nie ma nic wspólnego z hip-hopem tak naprawdę. Nie?
Płyta późną jesienią, a kiedy pierwszy singiel, pierwszy teledysk?
Co? Myślę, że nie będziemy tego zdradzać tak do tygodnia, dwóch przed premierą. Na pewno dopiero później wyjdzie pierwszy singiel, który tak zamiesza w głowach i każdy, kto posłucha, będzie musiał iść i kupić płytę. Nie będzie wyjścia.
A jakbyś mógł ją jakoś przypromować tą płytę, polecić komuś tak w paru słowach, to co byś powiedział?
Jak ktoś szuka czegoś oldschoolowego, z brzmieniem takiego, jakiego lubi słuchać ze starych lat,
Stare, dobre, najlepsze.
<laughs> to niech ją wybierze po prostu z półki i kupi. I się jara, jak się nie będzie jarał, to już jego sprawa.
Czyli można powiedzieć, że najlepszy boom-bapowy skład w Polsce?
Wiesz co? Najlepsza, młoda, świeża, boombapowa krew w Polsce. Tak to nazwijmy.
Wiesz, o co chodzi? Pozdrawiamy wszystkich braci, którzy to robią. Siemano Huragan Crew, Sensi. Mordo, wiesz, nasza ekipa, kurwa, z Częstochowy.
Siemano, Wojtas.
I tak będzie. Wypikacie mnie tam, wiesz, letowo wszystko się ogarnie.
Oczywiście.
<laughs> Pozdróweczki, wariaty z rewirów niebezpiecznych.
Pozdrawiamy Częstochowę, pozdrawiamy całą Polskę. Polej może, Igorek, polej, bo ty to też tak nie polewałeś.
Pole, Igorku.
No właśnie, a jak tam może byś zaprosił też na, wiesz, na stronę, na...
Tak, zapraszamy na stronę Hemp Records. W zakładce artyści, tam można rozkminić jakieś informacje o nas i na Facebooka oczywiście wpisujecie w wyszukiwarkę Centrum Strona Razem, tam jest napisane, że jest to oficjalny fanpage, nie wierzcie podróbkom, nie wierzcie fejkom.
A też są?
No oczywiście, że tak.
Są, oczywiście, że są.
Proszę bardzo. Co za czasy, co za czasy. U mnie tylko oryginały. Nie, gdzie tam, to damy radę.
Przecież sobie naleję chłopak, no daj mi spokój.
Nowy stół popsułem.
No, Palto płaci.
<laughs> Nowy.
No to zdrowie naszych widzów i za waszą premierę.
Dobrze, że nie jest jak u Durczoka. Zdróweczko.
Salut.
Ja to nie gram, stary, tutaj dzisiaj.
Nie?
Zagrasz.
Już zagrałeś ty.
A już za chwilę zobaczycie Centrum Strony, jak grają na żywo żywy rap.
<laughs> Boom.